Jest Archanioł, ale bije w tego, co miał bić.
Mam słabą ja. Nie, nie ma.
Dobra, i one dużo podleciało, git.
Ile masz? Trójki, czwórki.
Ta. Jest Archanioł.
Dwie army zabijają?
I 500 zabijają, ta. Nie, tego nie zabijają. Nie, nie, zabijają, dobra. No to co, slow i dwa razy arma.
No tak. Tak jak zakładaliśmy. Zawsze. A, bo no, slow będziesz miał jeszcze jedynki, będziesz mógł się może zastawić na jakieś morale jedne.
Ta, tylko że nie wiem.
9 speeda masz, Arch ile ma speeda?
10. Tylko że on się...
To przełej tu niech się anioły ruszą i zdecydujesz.
Dobra, ten staje tu. Tu obijam. No kurwa, patrz.
O, zmoralował gówno, no.
Chuj jebany.
Gówno! Gówno.
Ale pierdolną mocno za 6 aż.
Możesz zawsze obić jeszcze piksami dopiero armę.
Nie, ty nie mam timera, co grać. Haste i do rogu.
Chyba ta. Dawaj, hejs do rogu.
A, tylko że...
Zrób dziurę, dziurę zrób.
Ta. Ale on lata. Aha, ten musi wyjść.
On lata, ale żebyś miał gdzie ich schować.
I ten tu, i ten tu, i ten włazi do rogu, no.
Może już nie będą biły teraz ognika, jak jest tyle piks, nie?
Ale jak zmoralują, jestem RIP. No ty... Kurwa. Dobra, chuj, dawaj, ja już się wkurwiłem. Może mam dość tej gry.
XD.
I ten co tu?
Daj.
Dobra, pierdolę, staję tu. Zobaczymy, co się stanie. Dobra, i teraz arma. Nie, teraz dwa razy arma i easy.
No byle Arch nie przypierdzielił. To już teraz musisz armę, nie?
Muszę.
Nie ma innego zagrania.
I rzucę defa jeszcze. Dobra, mamy to.
Ja pierdykam, co za RNG. 24 sztuki były.
Coś tu zmienia. No, szefito, no to miał być easy break, tylko że zmoralował chuj jebany. Wy nie piszcie teraz Pogu szef, bo się kurwa odkluskowało.